Jak odnaleźć prawdziwą miłość i czym tak naprawdę ona jest? Zapraszam na materiał. Co oznacza prawdziwa miłość w sferze duchowej? E, przeczytałam kiedyś przepiękną książkę Budda i miłość, którą napisał mój e, nauczyciel. E, I w przepiękny sposób, i każdemu polecam oczywiście przeczytać tę książkę, nawet jak nie jesteście buddystami, bo mój nauczyciel w przepiękny sposób pokazał to, czym jest miłość, a czym jest uzależnienie i przywiązanie. I jeśli mam się tu wypowiedzieć od strony duchowej, to miłość prawdziwa jest wtedy, kiedy mamy już w sobie bardzo dużo poukładanych rzeczy, jesteśmy dojrzali, jeśli chodzi o duchowość, czyli nie mamy już roszczeń do świata, wiemy, że wszystko, co nam się wydarza, to są nasze nasiona, które kiedyś zasialiśmy, to są nasze kontrakty, to są, to jest nasza karma i już jakby jesteśmy sami w sobie okej i spotykamy drugą osobę, która dokładnie ma podobnie, czyli ma już poprzerabiane różne rzeczy i niekoniecznie musi być to osoba wybitnie e, doświadczona e, w tym życiu, bo, bo może już w poprzednim życiu podrabiała swoje lekcje, e, ale musi być to osoba, która jest w pełni świadoma tego, że bierze za swoje życie odpowiedzialność. I prawdziwa miłość budująca związek może być definiowana w różne, na różne sposoby. Ja tu podaję pewnie jeden z nich, ale bardzo mi się podoba ta koncepcja. I może ona zainspirować wszystkich tych, którzy właśnie przyciągają miłość. Właśnie przyciągają tą osobę, z którą chcą się wymieniać tą energią miłości. I ta miłość w sensie duchowym polega na tym, że dwie osoby spotykają się ze sobą. Nie wiem, czy powinnam mówić dwie, czy dwie albo trzy, bo to pewnie teraz różnie jest, ale osoby spotykają się ze sobą e, i budują razem coś, taki twór oni. E, I w tym tworze my razem, nasze, jest dobrze, przyjemnie, e, co nie oznacza, że nie ma sprzeczek i transformacji, bo za każdym razem, jak jest transformacja, To może to powodować wszelkiego rodzaju nawet burze w relacji. No ale nie ma czasem innego sposobu, żeby się transformacja wydarzyła, której my tak <laughs> naprawdę wszyscy chcemy, bo wchodzimy na ścieżkę rozwoju, a jak ona się wydarza, to mówimy, a nie, bo coś tam, coś tam. Oczywiście nie wszyscy, ale zdarza się to, że, że w pewnym momencie mówimy, nie, to się jednak boję. No więc wracając do tematu głównego, yy, miłość yy, w, tutaj od tej strony duchowej, czyli spotykają się dwie zupełnie świadome osoby i postanawiają zbudować razem coś, coś z czegoś, co my w buddyzmie nazywamy nadmiarem. Czyli ja już mam dużo bardzo e, miłości do siebie, mam już dużo zrozumienia dla siebie, mam już dużo empatii dla siebie, ale z drugiej strony e, też jakby jestem mm, tak e, krytyczna, ale konstruktywnie, czyli rozumiem, analizuję i przyjmuję na tak zwaną klatę różne rzeczy, czyli jestem duchowo dojrzały, rozumiejący prawo przyczyny i skutku, które działa na nas, czy my w nie wierzymy, czy nie, to ono po prostu działa. I spotykamy drugą osobę, która ma tak samo. I wtedy jest mało spięć w takim związku, ponieważ ludzie rozumieją, że mają siebie po to, żeby na przykład porozmawiać i przeanalizować jakąś sytuację, ale właśnie taką, co ja zrobiłam niedobrze czy źle, pomijając ocenianie, co ja zrobiłam po to, yy, znaczy i w wyniku czego wydarzyła się u mnie w życiu taka, a nie inna sytuacja, czyli ktoś był dla mnie niemiły, ktoś mnie oszukał i tak dalej, i tak dalej, bo my oczywiście mamy tendencję do analizowania najbardziej rzeczy, które były dla nas trudne. Zauważcie, że nie siadamy i nie mówimy, o, co ja takiego fajnego zrobiłam, że dzisiaj pani w warzywniaku była dla mnie sympatyczna. To raczej tak nie mówimy, ale mówimy, o matko, co ja takiego zrobiłam, że ten kierowca, ci kierowcy co chwilę zajeżdżają mi drogę i tak dalej, i tak dalej. Więc miłość taka w sferze duchowej według mnie oznacza bycie ze sobą z nadmiaru. Czyli mam tyle, żeby się podzielić. Mogę podzielić się, mogę zaprosić do wspólnego życia, mogę wspólnie podoświadczać na różnych płaszczyznach i seksualnej, i wspólne podróże, i podzielenie się wiedzą na jakiś temat. Dobrze jest jeszcze, żeby osoby w związku się wzajemnie inspirowały.
Według znowu tutaj ścieżki duchowej można by przyjąć, że kobieta jest inspiracją, a mężczyzna jest działaniem. W obecnych czasach, kiedy kobiety są tak bardzo, no mają w sobie dużo tej męskości, mogą wydarzyć się związki, że kobieta będzie inspirowana przez mężczyznę i to też będzie okej, nie? To jakby tutaj nie ulegajmy takim sztywnym podziałom i szufladkom. Eee, dobrze. Eee, no to teraz płynnie przechodzimy do następnego pytania, czyli jak pokochać samego siebie. I to jest pytanie właściwie nawet nie na kawałek tego filmiku, tylko pewnie na cały kurs, który niedługo zrobię i będzie na platformie, ale w największym, e, największym jakby uproszczeniu, moim zdaniem prawdziwe kochanie siebie polega na tym, że przestajemy się siebie czepiać, a rozumiemy swoje błędy i wyciągamy z nich wnioski. E, doceniamy to, gdzie jesteśmy, gdzie byliśmy, widzimy swoją wartość, bo ja ciągle powtarzam, że każda istota tu na ziemi ma wartość. Każdy ma coś, za co jest wart tego, żeby go pokochać. I to, o co ja proszę w ramach na przykład numeroterapii, na samym początku, to żeby ktoś mi wypisał, dlaczego warto go pokochać. I okazuje się, że my mamy z tym problem bardzo często. I na przykład mamy takie sprzeczne, takie niebudujące przekonanie, że musimy być jacyś, jacy tak naprawdę nie jesteśmy, żeby ktoś ma, nas pokochał. I warto na przykład dojść do tego, gdzie ja się naginam w związku, co ja do tej pory robiłem, co tak naprawdę oznaczało brak miłości samego do siebie. E, tak jak powiedziałam, temat jest bardzo obszerny, ale to, co ja dzisiaj mogę polecić, to spróbuj już dziś zrobić listę rzeczy, za które warto Cię pokochać. Czyli na przykład może dobrze gotujesz, może dobrze sprzątasz, może na przykład umiesz robić sushi, a może masz piękny dom, do którego można by było kogoś zaprosić. I nie bój się, że na początku będziesz szukać rzeczy materialnych. To też jest okej. Później dopiero zrozumiesz, jakby bu-, bo w międzyczasie będziesz po prostu budować swoją wartość, zrozumiesz, że jesteś człowiekiem, który ma dużo dodania. I jak napełnisz się tym, że masz dużo dodania, to przyciągniesz osobę, no właśnie. <laughs> I tutaj mamy dwie opcje, albo która będzie bardzo łatwo brała od Ciebie i będziesz czuł się wykorzystywany, albo dokładnie przeciwnie, spotkasz osobę, z którą, i czego oczywiście z całego serca życzę, żeby z tą osobą się właśnie wymieniać tym nadmiarem, czyli ja mam dużo, żeby dać, Ty masz dużo, żeby dać i razem z tego tworzymy nas. No dobrze, ale o co w tym wszystkim z numerologią, czyli numerologia partnerska a związek?
Nie jest to żadną tajemnicą, że jeżeli pracuję z kimś, ja albo inne numeroterapeutki w sesjach nad przyciąganiem związku i tego wymarzonego, wyśnionego partnera czy partnerki, no to w pewnym momencie on się pojawia. No musi się pojawić, bo my znamy takie metody, takie, takie narzędzi, takich narzędzi używamy, że on się musi pojawić. No więc pojawia się, no i jakby oczywistym jest to, że sprawdzamy go pod kątem numerologicznym, czyli wchodzimy w jego portret, sprawdzamy, jak to działa, sprawdzamy przede wszystkim, jaką jest wibracją główną i jaką jest liczbą z dnia. Pamiętajcie, nawet jak się nie znacie na numerologii, ale skoro jesteście na tym kanale, to na pewno Was ona interesuje. Czyli jeżeli już przyjdzie ten potencjalny partner czy partnerka, to warto jest sprawdzić jego datę urodzenia, sprawdzić, czy ma obciążenia na przykład karmiczne w, w, w imionach, nazwiskach i tak dalej. No to możecie sobie sami sprawdzić. To nawet tutaj numerolog nie musi Wam pomóc, chyba że chcecie, żeby ktoś zrobił Wam cały portret i pokazał, jak prawdopodobnie będzie wyglądało życie z takim partnerem. No to oczywiście zapraszam na, na sesję do już do mnie czy do kogoś z moich uczniów. No ale wracając do tematu numerologii partnerskiej, no to każda e, wibracja, jakby trzeba też wiedzieć, e, e, no bo dochodzimy do pytania, e, jak sprawdzić dopasowanie numerologiczne. E, I pierwsza sprawa, no musisz ustalić, e, kim Ty jesteś, tak? No bo jeżeli jesteś jedynką numerologiczną i, i jeszcze z dnia nie jesteś, że tak powiem, niczym łagodzony, łagodzona, czyli nie jesteś na przykład dwójką z dnia, czy no dwójką właściwie, pozostałe liczby będą troszeczkę motywować jeszcze bardziej tą jedynkę, więc to musisz mieć świadomość tego, że jesteś osobą, która lubi rządzić, lubi, lubi, żeby było po jej, lubi planować i tak dalej, i tak dalej. I warto, żebyś wtedy poszukał, poszukała dla siebie partnera, na przykład dwójki numerologicznej, który będzie miał w sobie dużo takiej dobrej uległości, czyli nie będzie tak stawiał na ostrzu noża, że musi być tak, jak on chce i tak dalej. No bo jeżeli taka jedynka, na przykład numerologiczna, zwiąże się z czwórką, my zawsze w numerologii mówimy, że to jest trudny związek, jedynki i czwórki, no to tam będą, jest ryzyko, że będą cały czas przepięcia, nie? Czyli mówiąc wprost, <laughs> awantury mogą być. Jeżeli jesteś dwójką numerologiczną, no to pamiętaj o tym, że masz w sobie dużo tej dyplomacji, elegancji, uległości i dojrzenia do, do, dążenia do współpracy.
I bardzo fajnie, żebyś miał partnera, partnerkę, który będzie decyzyjny, który, który stanie na wysokości zadania, który weźmie odpowiedzialność za różne rzeczy. Właśnie związek jedynki i dwójki jest bardzo fajny, albo związek ósemki i dwójki, na przykład, że kobieta jest ósemką, a mężczyzna jest dwójką. Bardzo dużo znam takich związków i w tym związku najczęściej to właśnie kobieta yy, nosi spodnie. I tak jak ja ciągle powtarzam, według mnie to jest ok, nie ma sensu nikogo na siłę zmieniać. To wiecie, no nie, jakby są kobiety bardzo kobiece, są kobiety męskie i co? No i one tak mają. A są kobiety, które są pełnym yin-yang, bo mają tak ułożoną numerologię. I to samo jest z mężczyznami. Czyli jakby każda y, wibracja znajdzie swoją drugą połówkę, tylko pierwsza sprawa, żeby być świadomym siebie. E, na przykład jestem dwójką numerologiczną, więc będę dążyć do współpracy, ale na przykład może być u mnie ciężko z działaniem, z podejmowaniem wyzwań i tutaj fajnie by było mieć na przykład y, za partnera, za partnerkę ósemkę, czwórkę, czy, y, czy powiedzmy sobie właśnie tą jedynkę numerologiczną. Jeżeli jesteś trójką numerologiczną, no to już się znasz pewnie od tej strony, że masz w sobie dużo takiego, tak, takiego kokietowania, takiego, takiego dążenia do tego, żeby dostawać zachwyt, więc warto by było spotkać partnera, partnerkę, który będzie to doceniał, który właśnie będzie mówił tym językiem miłości, o tym, będzie Ci dawał te komplementy, będzie, będzie doceniał to, że jesteś na przykład ładnie ubrana, że, że zadbałaś, zadbałeś o jakieś szczegóły, że jesteś gdzieś tam kreatywny, twórczy, że bardzo fajnie coś wymyśliłeś, wymyśliłaś i tak dalej, i tak dalej. Dla trójki to jest ważne, żeby dostać to, to podbicie słowne. Jeżeli jesteś czwórką numerologiczną, to raczej przyciągnij partnera, partnerkę, który będzie chciał realizować z Tobą pewne plany. Oczywiście możecie je wspólnie ustalać. Jednak może być tak, że jeżeli czwórka numerologiczna połączy się z piątką numerologiczną, to czwórka będzie oburzona, że tak powiem, spontanicznością piątki. Historia zna takie <laughs> przypadki. I raczej czwórka numerologiczna będzie dążyła do tego, żeby było poukładane, żeby było zaplanowane. U czwórek jest mało miejsca na spontaniczność, więc jeżeli czwórka numerologiczna połączyłaby się z dwójką numerologiczną albo z taką trójką, która ma dar przekonywania, no to mogą te wibracje fajnie pobudzić tą czwórkę i ta czwórka wtedy będzie wszystko miała zaplanowane, ale pozwoli sobie na przykład na jakąś tam spontaniczność, no bo czwórka pozwoli sobie na spontaniczność, kiedy uzna, że to jest zasadne. No czwórki tak funkcjonują, czwórki lubią też kontrolować, więc jakby czwórka będzie też dopytywać, gdzie jesteś, a co robisz i tak dalej, i tak dalej, więc Będzie na przykład między czwórką a piątką mogą być spięcia, albo między czwórką a trójką takie, że trójka i piątka właśnie będą mieć wrażenie, że czwórka za bardzo chce ich kontrolować i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak czwórka bardzo ładnie planuje i realizuje te swoje plany, co w dłuższej perspektywie daje poczucie bezpieczeństwa po prostu, nie? Czwórka też rzadko zmienia zdanie, czwórka jest raczej stała, no <laughs> powiedzielibyśmy wprost, jest strasznie uparta. No ale to też jakby łączy się z tym faktem, że czwórka ma pewną swoją wizję, którą, według niej oczywiście słuszną, którą chce realizować. Więc wszystko zależy od tego, jakie życie komu pasuje, nie? No tak wygląda życie z czwórką. Piątki numerologiczne są półdzikie, zawsze o tym mówię i życie z piątką będzie bardzo ciekawe, najczęściej będzie tam dobry seks, będzie dużo chęci podróży, zwiedzania, szaleństwa. Piątka powie, dobrze, no to jedziemy dzisiaj do lasu na spacer, to jedziemy, albo dobra, to się pakujemy i kupujemy last minute i jedziemy. Piątka też często nie ma problemów z pieniędzmi, ta energia pieniędzy przy niej dość dobrze krąży, tak z zasady. Oczywiście są wyjątki, ale co do zasady piątka nie powinna mieć z tym problemu, więc na te podróże zawsze te pieniądze gdzieś tam będzie prawdopodobnie miała. Mówię oczywiście o standardowym przykładzie, kiedy nie mówimy jeszcze o karmach. Szóstka numerologiczna będzie cenić rodzinę, będzie cenić dom, będzie cenić to, żeby mieć pięknie w domu, może wybudować dom, rodzina, w sensie ludzie, będzie prawdopodobnie związana ze swoją mamą czy osobami, które ją wychowywały. Szóstka bardzo długo podejmuje decyzję o rozwodzie. I znam to no, z różnej strony, no bo dlatego, że właśnie szóstka ma od fundamencie wpisane to, że ta rodzina, jeszcze jak pojawiają się dzieci, czyli temat wychowywania, budowania dzieci, będzie dla szóstki bardzo ważny. No więc wyobraźmy sobie związek z szaloną piątką, która chce zwiedzać świat i z plecakiem na boso, i szóstkę, która chce budować dom i, i tworzyć ognisko i tak dalej, i tak dalej. No może tutaj nie być spełniony warunek o realizacji wspólnych celów. Siódemka jako partner jest doskonała dla osób, które lubią elegancję, lubią filozofię, lubią się nad czymś zatrzymać. Siódemka będzie potrzebowała zawsze dostawać czas dla siebie i dla swoich przemyśleń. Siódemka, podobnie jak dziewiątka, nie do końca wpuszcza ludzi do swojej przestrzeni, E, nawet jak się bardzo stara, to, to czasami po prostu to nie wychodzi, bo szóstki, bo przepraszam, siódemki i dziewiątki przechodzą najczęściej dużo transformacji w, w życiu, w którym są tymi wibracjami i czasem po prostu muszą przejść je same. Siódemka, bardzo inteligentna zazwyczaj, e, wykształcona, chociaż nie musi mieć skończonej szkoły, rozumiejąca, widząca. Bardzo często siódemka inspiruje innych do, do przemyśleń, do zmian. To, co jest trudne w siódemce, że czasami siódemka jest po prostu totalnie niezrozumiana, yy, nawet przez najbliższych, nie? Co powoduje napięcia, konflikty. Więc jeśli decydujesz się na związek z siódemką, to pamiętaj, że ona może być mało, momentami mało, mało w tej rzeczywistości, może mieć też przez to takie dziwne pomysły, więc dobrze by było, żeby siódemka zakochała się jednak w osobie, która ma uziemienie, która będzie tą siódemkę e, troszeczkę ustawiać w tych warunkach ziemskich, co jest trudne, bo siódemka woli być oczywiście gdzie indziej, ale jakby no znam dużo siódemek, które gdzieś tam e, spotkały kogoś, e, z kim wspólnie udało im się stworzyć naprawdę fajne ziemskie życie. I w normalnym życiu te siódemki wtedy są matkami, żonami, piorą, gotują obiady, natomiast na przykład mają pracę, gdzie mogą, że tak powiem, oddawać się wiedzy o energii, wiedzy o przepływach i tak dalej, i tak dalej. Ósemka. E, ósemka jest partnerem, który mm, lubi rządzić, lubi, żeby było tak, jak ósemka wymyśli. Ja bym powiedziała, że ósemka to jest taka bardziej e, hardkorowa wersja czwórki. I o ile z czwórką da się często porozmawiać, da się do czegoś przekonać, to ósemka jest niesamowicie osadzona w swojej racji. Oczywiście ósemka pyta, zbiera wiedzę, sprawdza i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ósemka, jak żadna inna wibracja, jest bardzo mocno przywiązana do tego, co ona uważa, ta ósemka, na dany temat. I nie twierdzę, że, mm, że oni nie mają racji, tylko czasami jak się buduje relacje wszelkiego rodzaju, to ta racja nie jest aż tak ważna, ważne są inne rzeczy. Z drugiej strony dobrze funkcjonująca ósemka y, będzie taką, mm, taką istotą, która się czuje odpowiedzialna za cały ród, za całą rodzinę, więc ósemka jest doskonałym partnerem dla kogoś, kto chce sobie tak spocząć przy kimś. Bo ósemka to da, ósemka zorganizuje, ósemka jak będzie umiała najlepiej załatwi sprawę, ósemka zadzwoni, nie boi się, zadba, natomiast będzie stawiała na swoim. Praca nad zmianą poglądów u ósemki to jest bardzo często syzyfowa praca. Nie? Dlatego z jednej strony super jest być z ósemką, a z drugiej strony no, trzeba się liczyć z tym, że to są wbrew pozorom, mimo że oni czasem o sobie inaczej mówią, silne jednostki, które mają swoje zdanie i bardzo ciężko czasami e, mm, <laughs> spowodować, żeby one w ogóle pomyślały, że świat może wyglądać inaczej. Dziewiątka. E, dziewiątka to są, tak jak siódemki, od razu wiemy, że stare dusze. I dla dziewiątki, w zależności od tego, jakie lekcje przechodzi dziewiątka e, i jaka, jak, na dziewiątkę ma bardzo duży wpływ liczba z dnia, ponieważ dziewiątka przyszła tutaj, żeby zakończyć różne tematy, żeby poukładać, żeby zrozumieć, żeby zamknąć. E, I tutaj jakby po prostu dziewiątka, dziewiątka, jedyne co trzeba mieć, wiedzieć o dziewiątce, jeśli chodzi o związek, że dziewiątka będzie chciała nauczać, będzie chciała przekazywać swoją wiedzę, więc jeśli jesteś otwarty na to, żeby jednak czegoś się dowiedzieć od dziewiątki, no to taki związek na pewno będzie związkiem bardzo, bardzo ciekawym. Mówi się też, że dziewiątka powinna umieć kochać bezwarunkowo, dlatego można gdzieś tam mieć nadzieję, że od dziewiątki dostanie się dużo takiej miłości bezwarunkowej. E, oczywiście warto też sprawdzić e, dopasowanie partnerów według e, tak zwanej numerologii związków. Można, tak jak powiedziałam wcześniej, sprawdzać, czy w wibracjach mamy, e, czy w wibracjach e, nazwy mamy wibracje mistrzowskie, bo jeśli tam mamy jedenaście i trzydzieści trzy, no to otwiera nam to no, nadzieję, <laughs> że ta osoba może naprawdę umieć kochać. Jest jeszcze kilka punktów w portrecie numerologicznym, które my zawsze sprawdzamy, budując właśnie, pomagać, po, pomagając odnaleźć komuś miłość, budować związek, sprawdzać wibracje związku, no i tworzyć oczywiście tą prawdziwą miłość. I już podsumowując, dwie rzeczy na koniec, czyli afirmacja miłości, jaką ja bym tutaj zaproponowała, to po pierwsze, pozwalam sobie poznać siebie. Po drugie, biorę pełną odpowiedzialność za moje życie. Po trzecie, przyciągam osobę o takiej samej dojrzałości duchowej czy emocjonalnej jak ja. Pozwalam sobie z kimś kroczyć przez życie ramię w ramię. Uwalniam się od potrzeby uzależniania od kogoś.
Buduję związek z nadmiaru. Daję, co chcę dać i dostaję to, co ta osoba chce mi dać. W harmonii. Zupełnie inaczej buduje się związek, jak się ma dwadzieścia lat, a zupełnie inaczej, jak się ma czterdzieści, ale to materiał już na zupełnie inny filmik. Mm, zapraszam na kurs przyciągania miłości, który regularnie organizuję, a jak zainteresowała Was numerologia, to na stronę w w w kropka szkoła numerologii kropka p l, zakładka numerologia. To tyle ode mnie na dzisiaj. Ściskam mocno. Facebook, grupa, Instagram, TikTok. Tam również jesteśmy. Do zobaczenia. I ja, jako dziewiątka, wysyłam Wam teraz miłość.